Witam i pozdrawiam Was. Kolejny temat dzisiaj. Kto jest najważniejszy na twoje życie? Tak, ja specjalnie czekałam e, troszeczkę czas na myślenie, e, bo bardzo dużo ludzi myślają, to jest, e, to są dzieci, a to jest matka, to jest ojciec, to jest e, mąż albo żona, ale również są ludzie, e, na który jest tylko i wyłącznie lekarz najlepszy osób. Jak to jest możliwe? A dla mnie, ja jestem najważniejsza osób dla mnie. Później przyjdzie on. I później on przyjdzie inny. Jak to jest możliwe? Ja mówię to, nie, nie jestem egoista. Bardzo przepraszam. Ale kiedy ja nie pilnuję sama mój zdrowia, mój e, czućna mentalność, fizyczność, emocjonalność, psychiczne, to znaczy, kiedy ja jestem taki jak wrak, ja nie umiem robić nic do on, do innych ludzi. Kiedy e, są ludzie, nie, e, są ludzie, którzy tylko i wyłącznie myślają o innej osoby, które dają cały czas tylko i wyłącznie pomoc na inne osoby. Przez oni pilnuje sam, sama. No i później masz tak jak, o, jak to jest możliwe, on albo ona umarł. No, bo cały czas było tylko i wyłącznie pomoc na inną osobę. I ja nie chcę mieć ten ryzyk. Ja widzę to na bardzo dużą stronę cały świat. E, również są ten ludzie, którzy mają tylko i wyłącznie zaufanie na lekarza. Wy wiecie, co ja myślę. Nie.
Wy wiecie, ja nie mam zaufania na lekarzy, oprócz ten lekarze, bo to jest bardzo ważne dla mnie, oni mają więcej edukacji niż tylko ten systemowy. E, oni muszą mieć e, taką edukację również od homeopatia, ziołowe, e, ziołolecznictwa, jak to jest jedze, e, z jedzenia, co jest dobre jedzenie, co jest złe jedzenie. Kiedy wy macie ta, e, zaufanie na systemowe lekarze. Dobra, pilnujcie, jak wygląda ten lekarz. Czy lekarz ma dwadzieścia do czterdziestu kilo więcej na wagę niż normalność od ludzi, które my widzimy? Czy ten lekarz ma sam cukrzycę i ile lat, ma nadciśnienie i po ile lat? Czy lekarz ma ból kręgosłup na ile lat? Czy lekarz ma w rodzinie, rodzice, rodziny, ludzi, którzy mają rak? Pytaj, jakie problemy zdrowotne lekarz ma. To może będzie ten lekarz, który ty masz sto procent zaufania. I pytaj, po co on ma jeszcze, a on albo ona, bo są też również lekarze, którzy są, nie są kobiety, które również są lekarze. Um, pytaj, co oni robią na ten choroba, na ten symptomy, sygnały, które oni mają. Mhm. Um, najważniejsza osoba, pierwsze miejsce, ty sama, sam. To jest najważniejsze, bo kiedy ty nie pilnujesz twojego zdrowia, co leży na twój talerz, a, albo ty masz na od razu, kiedy masz takie wiadomość e, na telewizorem, albo od innych ludzi, i ty jesteś od razu na taki level stres, co to stres robi do ciebie? Ile czas, kiedy ty czujesz, przyjdziesz takie symptomy jak e, grypa, co ty robisz? Co jest pierwsza rzecz, co ty robisz naprawdę? Zadzwoń do lekarza, zadzwoń do mama, do papa, albo ty startujesz myśleć sam. To znaczy używaj ten mózg, który nie jest za darmo na twój głowę.
I pytaj sam, sama, po co ten symptom teraz przyjdzie. To jest stres, błędy z jedzenia. Po co ty cały czas chcesz mieć takie e, magiczne pigułki? Słuchaj, kiedy ludzie mają takie jak grypa, te, ten symptom, bo ludzie doskonale czują to, kiedy to przyjdzie. Po co nie, ten nie stoisz w domu? Relaks, antystres albo destres, e, dobrze jedzenia, bardzo ważne, spokój. Nie musisz mieć każde pięć minut telefon od on albo od ona. A jak ty czujesz teraz? A, ale tam y, sąsiad albo moja matka. Nie. Od ten moment, kiedy ty nie czujesz dobrze, wyłącz telefon na fly modus. E, słuchaj, ten muzyka, który ty naprawdę lubisz i nie ten muzyka, który inni ludzie lubią, bo ty od ten moment nie czujesz dobrze. I ty pilnuj sam na twój zdrowie. Zdrowie. Dobra, tyle na dziś. Do następnego razu. Nasze zdrowie leży w nasze ręce. Kiedy my używamy mózg, wiemy, co jest mówione. Dobra, tyle na dziś. Pozdrawiam. Do następnego razu. Pa!